Dzień dobry, witajcie kochani. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj sobie zrobili ćwiczenie matematyczne, w którym będziemy ustalać, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej, a może jest tyle samo. Misiek będzie moim asystentem, bardzo lubi uczyć się razem z dziećmi różnych nowych rzeczy i dowiadywać się i szukać, poszukiwać w świecie różnych ciekawych informacji, ale ponieważ Was tu nie ma, to bardzo chciał się z Wami zobaczyć i chociaż w ten sposób będziemy mogli się z Wami połączyć. Więc Misiek Was serdecznie wszystkich jeszcze raz wita. Bardzo lubi uczyć się matematyki i my dzisiaj zrobimy sobie ćwiczenie mniej, więcej i tyle samo. Postarajcie się odpowiadać na pytania, które zadaję. Misiek też będzie na nie odpowiadał, więc zaczynamy. Moi drodzy, popatrzcie, mamy kółka. Wy w domu możecie wykorzystać różne przedmioty, jakie znajdziecie. Najlepiej sprawdzają się korki, które wszyscy zbieramy, albo klocki, które każdy chyba przedszkolak w domu ma. No więc będziemy teraz ustalać. Popatrzcie, ja mam kółka niebieskie, kółka czerwone, one się jeszcze czymś różnią. Pomyśl, możesz powiedzieć na głos, czym się różnią, Misiek. Misiek popatrzy, czym się różnią, Misiu. Misiek powie mi na ucho. Chodź tu, Misiu, powiedz mi na ucho. Dobrze. Misiek powiedział, że kółka czerwone są mniejsze od niebieskich. Czy miał rację? Tak, Misiu, brawo. Jesteś bardzo mądry. No dobrze, to teraz spróbujemy ustalić, czy więcej jest niebieskich, czy czerwonych kółek. Których jest więcej? Jak Wam się wydaje na oko? Jeżeli nie wiecie, albo chcecie sprawdzić, czy na pewno tak, to jest jeden bardzo prosty sposób, którym możemy się o tym przekonać. To będzie łączenie w pary. Będziemy układać w pary. Jedno, przesuniemy sobie, jedno kółko niebieskie, do tego jedno czerwone. Idealne pary tworzymy. Niebieskie, czerwone. Niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone. Misiu, sprawdzaj, czy dobrze układam.
Niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone. Dopasowaliśmy kółeczka w pary, ułożyliśmy je w pary i co się okazało? Że czerwone kółka nie mają pary, czyli jest ich więcej. Zgadza się, jest ich więcej. To teraz, uwaga, zamknijcie oczy. Zrobimy drugie zadanie. Ja tu coś zmienię. Nie otwieraj oczu, nie otwieraj. Okej. Dobra, Misiek. Możesz spojrzeć, gdzie jest więcej kółek. Czy kółek niebieskich, czy kółek czerwonych. Jak Wam się wydaje? Sprawdzimy. Już wiemy, jak sprawdzić. Będziemy układać je w pary, czyli jedno kółko niebieskie i kółko czerwone. Zrobię to szybko i będę sprawdzała, co tutaj się wydarzyło. Dokładamy ładny rząd. Co tutaj? Przepraszam Cię, misiu, bo muszą nam się wszystkie kółka pomieścić. Sprawdźcie, czy są idealne pary, czy każde kółko niebieskie ma parę z kółkiem czerwonym. Widzimy, że tak. Czyli możemy powiedzieć, że kółek niebieskich i kółek czerwonych jest tyle samo. Tak, jest tyle samo. Ok. Ostatnie zadanie. Zamknijcie oczy. Ja coś tutaj pozmieniam. Spróbuj porównać teraz, czy więcej jest niebieskich, czy więcej jest czerwonych. Znamy już bardzo dobrą metodę na to, aby się o tym dowiedzieć, czyli ustawiamy kółka w pary. Szybkie pary. Tworzymy kółko niebieskie, kółko czerwone, kółko niebieskie, kółko czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie, czerwone. I dwa kółka niebieskie nie mają pary, czyli więcej jest kółek Misiek, ile kółek, których kółek jest więcej? Tak, więcej jest kółek niebieskich. Kolejnym sposobem na to, żeby określić, których elementów, w naszym przypadku których kółek jest więcej, jest policzyć je. I liczymy. Najpierw liczymy tylko kółka niebieskie. Pamiętamy, że żeby porządnie policzyć, należy ustawić w ładnym rzędzie. Mamy kółek 1, 2, 3, 4, 5. 5 kółek. Liczymy kółka czerwone. Ustawiamy je w porządnym rządku i liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kółek, czyli niebieskich 5, czerwonych 7. I dzieci, które potrafią porównywać już liczby, doskonale wiedzą, że 7 to więcej niż 5. Żeby dowiedzieć się, o ile więcej, ustawiamy pary i liczba kółek, które nie mają swojej pary, mówi o tym, o ile więcej jest. Zrobimy sobie jeszcze takie jedno zadanie, żeby to utrwalić. O ile więcej będzie kółek, o ile więcej będzie kółek niebieskich od kółek czerwonych. Układamy w parę, szybciutko. Nabierzecie w tym wielkiej wprawy, jak będziecie chwilę ćwiczyć. Układamy. Układamy kółka bez pary. Teraz o ile więcej jest kółek niebieskich od kółek czerwonych. Liczymy kółka bez pary. O ile więcej? O 4. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Wam również, Misiek. Myślę, że Misiu dużo się dzisiaj nauczyłeś, bo tego jeszcze nie robiliśmy z tym miśkiem. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda Wam się trochę poćwiczyć. Liczenie, porównywanie tego, gdzie jest więcej, gdzie mniej, o ile więcej, o ile mniej. Będziecie się przy tym doskonale bawić. Dziękuję bardzo. Do widzenia.